Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kocimiętkowym raju Olzy. Dzisiaj kolejny dzień prac. Jak widzicie, beret na głowie, to oznacza, że zrobiło się dużo chłodniej. Zapowiadają w tym tygodniu u nas 2 dni z przymrozkami, właściwie 2 noce. Dlatego będziemy przykrywać truskawki, które niedawno przesadzałam, oraz wylewać z beczek wodę, czyścić beczki. Jeśli macie ochotę spędzić ze mną i z Grzegorzem czas, zapraszam Was na ten odcinek. Musisz mi, Grzegorz, chyba pomóc. Może mi to się za głęboko, chociaż nie, dobrze. Dobrze jest chyba. To mówisz, że 4, tak?
Mhm.
Dobra. Te zielone to są takie pręty z włókna szklanego. Bardzo się dobrze sprawdzają w ogrodzie, właśnie do takich tunelów, czy do podpór pomidorów w szklarni. Bardzo dobre są. Ale trzeba uważać, bezpiecznie używać, bo sprężynują, jakby tam wyskoczyło, to może być niebezpieczne. Można sobie krzywdę zrobić. Także ostrożnie trzeba. O, tak w niektórych miejscach nie chce wchodzić. O, nie wiem, czy to jest tak samo. To najwyżej tam dopchasz, masz więcej siły. To sobie. No, jak zwykle, <laughs> Grzegorz, nie zrobiłam równo. <laughs> Będziesz poprawiał. No tak, odstęp tutaj nie jest taki sam. Dobra. Ja teraz tutaj zrobię do końca. Tam jest, o, u mnie już jest dobrze. A u ciebie?
Też.
A to tutaj sobie zakładamy. Przytrzymujemy takimi cegłami. Właściwie to jest kostka, no nie?
Mhm.
Resztki kostki nam zostały. I żeby przytrzymać od wiatru, właśnie żeby wiatr tym nie hulał po ogrodzie, to Taką wszystko przytrzymujemy i będzie w porządku. I jeszcze ja spinaczami przypinam o, na przykład tu. O, tu się spinacz oczywiście zepsuł, także jakieś szkody muszą być, wiadomo. I cierpliwości trzeba mieć sporo przy pracach takich. Musimy sobie dopiero nie. A, nawet więcej tych. No może i racja, żeby potem to jest, wiecie jak, to jest tak ładnie zrobione, ale później, jak na przykład jest jakiś cieplejszy dzień i ja chcę przychodzić, odkrywać to, znowu odejmowanie tego, zdejmowanie, no ale cóż, takie są uroki i trzeba to zrobić dokładnie, bo jak przyjdzie tylko większy wiatr, to on zrewiduje wszystkie te poczynania i wtedy będziemy szukać agrowłókniny u sąsiadów. Bardzo dobrze.
Tutaj, słuchajcie, mamy takie mało dostępne miejsce dla węża, którego teraz użyliśmy, bo już nie chcemy wyjmować węża takiego długiego, tylko ten, co do szklarni nam starcza i będziemy podlewać w takich miejscach konewkami. Ale i tak bateria do tej pompy to i tak na dużo nie starcza, za chwilę nam się zużyje, więc zanim by się to znowu naładowało, to my zdążymy te resztki wody z tych beczek koneweczkami po ogrodzie roznieść. Jeszcze tutaj chciałam Wam pokazać irgę. Piękne ma czerwone kuleczki i ja mam tę irgę na przodzie domu, przed domem. Jest jej bardzo dużo, pięknie się rozrosła. Oczywiście też z myślą o ptakach.
Bardzo lubią ptaki te kuleczki irgi. Cieszą się powodzeniem. Szybko tu zarasta. Prosta roślina. Naprawdę wdzięczna. Teraz czas na mycie. Słuchajcie, każda z tych beczek ma takie, no od mułu, od różnych takich, o, widzicie, trzeba to ładnie przeczyścić. Już wodę z kranu wzięliśmy, żeby też było ciśnienie jakieś i mocniej, żeby to działało. Tutaj, zobaczcie, ta beczka nam popękała. No właśnie od mrozu kiedyś zostawiliśmy na zimę, co nie było rozsądne. Mimo że to jest beczka do wody, to jednak na zimę one, no jak widać, się nie nadają. I Grzegorz zrobił tutaj takie zszycie jakby. To jest taki drucik i poszywał to. I to jest dobrze, dlatego że co prawda dotąd wodę możemy mieć, ale to jest bardzo dużo. Beczka cały czas nadaje się do użytku, a tym samym ten element nam nie odszedł, prawda, bo mogło się to wszystko jeszcze bardziej połamać i pokaleczyć. Ciężko byłoby używać bezpiecznie taką deskę, taką beczkę. A tak mamy uratowaną beczkę, można z niej jeszcze korzystać.
Na dzisiaj już mamy zrobione to, co najważniejsze. Jeszcze posprzątać różne graty, które nam były potrzebne. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, przekazywaniu dalej i trzymajcie się do następnego razu. Zapraszamy ponownie do naszego ogrodu. Pa!